Ogrzewanie i zużycie prądu odpowiadają za jedną trzecią emisji dwutlenku węgla statystycznego Polaka. Wrocław nie marnuje i zachęca do tego, by oszczędzać energię w codziennym życiu. Nie zostawiaj urządzeń w trybie czuwania. To może kosztować Cię nawet dziesięć procent całkowitej sumy rachunków za prąd. Żarówki energooszczędne pozwalają zmniejszyć pobór energii nawet o osiemdziesiąt pięć procent. Zwracaj uwagę na oznakowania sprzętu A G D. Najbardziej wydajne są te z symbolem A. Te modele zużywają o trzydzieści do nawet siedemdziesięciu procent mniej energii niż te z niższych klas. Zmywarkę i pralkę nastaw, gdy będą pełne. Korzystaj z trybu eko, trwa dłużej, jednak zużywa mniej wody i energii, bo płukanie nie musi być tak intensywne i szybkie. Kuchenkę elektryczną i piekarnik wyłącz przed końcem przygotowywania dania. Stygną na tyle długo, że zdążą właściwie podgrzać posiłek. Gotuj pod przykryciem. Zużywa się wtedy nawet o jedną trzecią mniej energii. Postaw na odnawialne źródła energii i zainstaluj panele fotowoltaiczne. System o mocy czterech kilowatów zaspokaja domowe potrzeby. Nic się nie marnuje. Nadwyżki prądu można oddać do sieci i odebrać je w późniejszym czasie. To się opłaca.